Mafia pruszkowska zagroziła ulicznemu malarzowi. Nie wiedzieli, że popełniają największy błąd w swoim życiu. Jest godzina 15:23 w środę, 18 października 1995 roku, kiedy czarny Mercedes W124 z przyciemnianymi szybami zatrzymuje się przy Placu Zamkowym w Warszawie. Czterech mężczyzn w skórzanych kurtkach wysiada z samochodu. Ich kroki odbijają się echem od kamiennego bruku. Powietrze pachnie jesiennymi liśćmi i spalinami. Temperatura wynosi 12 stopni. Przy barokowej fontannie siedzi mężczyzna w granatowym berecie, pochylony nad sztalugą. Ma 58 lat, siwe włosy, spokojne oczy człowieka, który znalazł spokój w kolorach i światłach. Dla przechodniów to zwykły malarz, emeryt próbujący dorobić kilka złotych, sprzedając obrazki turystom. Dla sąsiadów ze Starówki to cichy artysta, który nigdy nie sprawia kłopotów. Ale jest coś, czego ci młodzi gangsterzy z Pruszkowa nie dostrzegają. Coś w sposobie, w jaki jego oczy skanują otoczenie, nawet gdy wydaje się całkowicie pochłonięty malowaniem. Coś w jego postawie, która mimo pozornego zrelaksowania pozostaje gotowa do natychmiastowej reakcji. Gdyby tylko wiedzieli, jaką przeszłość kryje ten spokojny człowiek z pędzlem w dłoni, nigdy nie wysiedliby z tego Mercedesa. Tadeusz Henryk Kowalski ma 58 lat, mierzy 176 cm wzrostu i waży 84 kg. Jego siwe włosy są zawsze starannie zaczesane do tyłu, a na lewej skroni widać małą bliznę po odłamku granatu. Nosi grubą granatową kurtkę z wełny, kupioną w sklepie odzieży używanej przy ulicy Marszałkowskiej za 45 zł, szare spodnie sztruksowe i czarne buty sznurowane, które widział już lepsze dni. Na lewej ręce ma złoty sygnet z inicjałami TK, jedyną pamiątkę po ojcu, który zginął w 1944 roku podczas Powstania Warszawskiego. Mieszka w trzypokojowym mieszkaniu na trzecim piętrze kamienicy przy ulicy Freta 47, w dwudziestoletnim budynku z czerwonej cegły, gdzie płaci 180 zł miesięcznego czynszu. Mieszkanie dzieli z żoną Marią, 54 lata, pielęgniarką w szpitalu na Banacha, oraz synem Piotrem, 28 lat, mechanikiem w warsztatach PKS. Córka Anna, 25 lat, mieszka z mężem i dwójką dzieci w Krakowie, gdzie pracuje jako nauczycielka geografii. Tadeusz zarabia około 800 zł miesięcznie, sprzedając swoje obrazy na Starym Mieście, głównie turystom, którzy kupują małe płótna przedstawiające warszawskie zabytki za 25-40 zł sztuka. To skromna kwota, ale wystarczy na podstawowe potrzeby i pozwala mu przetrwać okres przejściowy, kiedy państwo polskie boleśnie przystosowuje się do wolnorynkowej gospodarki. Każdego dnia wstaje o 6:30, pije czarną kawę z cytryną, czyta Gazetę Wyborczą i o 9:00 wyrusza z domu z składanym krzesłem, sztalugą i walizką pełną farb olejnych. Jego miejsce przy fontannie rezerwuje sobie od 3 lat. Zna każdy promień słońca, który pada na kamień o różnych porach dnia, każdy cień rzucany przez barokowe rzeźby. Ludzie myślą, że to zwykły emeryt szukający dorobku i artystycznej pasji w jesieni życia. Prawda jest znacznie bardziej skomplikowana. To, czego nikt nie wie, to, że Tadeusz Kowalski przez 26 lat służył w polskich siłach specjalnych, najpierw w jednostkach wojskowych podczas PRL, później w elitarnym GROM-ie. Brał udział w 73 operacjach specjalnych między 1961 a 1987 rokiem, działając w Czechosłowacji podczas Praskiej Wiosny, w Afganistanie jako doradca wojskowy, w Polsce podczas stanu wojennego. Jego kryptonim brzmiał Malarz. Ironią losu to właśnie malarstwo stało się jego prawdziwą pasją po przejściu na emeryturę. Władze państwowe przyznały mu skromną pensję i zapomniały o jego istnieniu, co Tadeusz przyjął z ulgą. Przez 8 lat od zakończenia służby próbuje być zwykłym człowiekiem, ojcem, mężem, artystą. Jego żona Maria nie zna wszystkich szczegółów jego przeszłości. Wie, że służył w wojsku, ale nie wie, że przez lata eliminował wrogów państwa z precyzją chirurga. Syn Piotr również nie ma pojęcia o prawdziwej naturze ojcowskiej służby. Dla rodziny Tadeusz jest po prostu spokojnym człowiekiem, który przeżył trudny okres w życiu kraju i teraz zasłużył na spokój. Kocha swoją żonę, uwielbia wnuków, którymi opiekuje się podczas wakacyjnych odwiedzin. Malowanie daje mu spokój wewnętrzny, którego szukał przez dekady. Kolory, światło, kompozycja to świat piękna, który kontrastuje z ciemnością jego przeszłości. Ale pewne umiejętności nigdy całkowicie nie znikają. Gdy siedzi przy fontannie z pędzlem w dłoni, nadal automatycznie notuje każdą osobę, która podchodzi zbyt blisko, każdy samochód, który zwolni w jego pobliżu, każdy dźwięk, który nie pasuje do miejskiego gwaru. Jest dokładnie 15:27, gdy czterech mężczyzn zbliża się do miejsca, gdzie Tadeusz kończy właśnie portret Zamku Królewskiego w złotym świetle jesiennego popołudnia. Lider grupy to Jarosław Klimek, znany w środowisku jako Klin, 34 lata, 1,85 m wzrostu, masywny jak szafa z ciemnymi włosami zaczesanymi żelem do tyłu. Na jego szyi błyszczy złoty łańcuch grubości palca, a na prawej ręce widać tatuaż przedstawiający orła z rozpostartymi skrzydłami.
Nosi czarną skórzaną kurtkę marki Krop, ciemne dżinsy i czarne glany wojskowe. Za nim idą Marek Młody, 26 lat, szczupły blondyn z nerwowym tikiem w lewym oku, Przemysław Przemek, 29 lat, łysy jak kolano z grubą złotą bransoletą na lewym nadgarstku oraz Zbigniew Zbysiu, 31 lat, najniższy z grupy, ale najszerszy w barach. Wszyscy noszą podobne skórzane kurtki, znak rozpoznawczy ich przynależności do pruszkowskiego środowiska. Klin ma przy pasku Makarow PM, młody nosi sprężynowy pałkę w tylnej kieszeni. Przemek trzyma w ręce stalowy łom długości 60 cm, a Zbysiu ma w kurtce kastety z mosiądzu. Przybyli czarnym Mercedesem W124 z 1991 roku, który Klin kupił za 45 000 złotych z pieniędzy uzyskanych z wymuszania haraczu od handlowców na bazarze Różyckiego. Zbliżają się pewnym krokiem mężczyzn, którzy są przyzwyczajeni do bezwarunkowego posłuszeństwa wszystkich wokół. Dzień dobry, dziadku, mówi Klin, zatrzymując się 2 metry od sztalugi Tadeusza. Jego głos brzmi pozornie grzecznie, ale wszyscy obecni wyczuwają w nim ukrytą groźbę. Ładne obrazki malujesz. Szkoda byłoby, gdyby coś im się stało. Tadeusz powoli podnosi wzrok z nad palety, na której miesza kolory. Patrzy na czterech mężczyzn spokojnymi, zmęczonymi oczami człowieka, który widział już zbyt wiele przemocy w swoim życiu. Dzień dobry, panowie, czy mogę w czymś pomóc? W jego głosie nie ma strachu, co momentalnie przykuwa uwagę Klina. Większość ludzi, gdy widzi ich grupę, natychmiast demonstruje symptomy strachu. Trzęsące się ręce, nerwowe spojrzenia, pot na czole. Ten stary malarz zachowuje się, jakby rozmawiał z klientami w sklepie spożywczym. Z jakiego miasta nas oglądasz? Napisz w komentarzach swoje imię i skąd śledzisz tę historię. Klin robi krok do przodu, jego cień pada na płótno Tadeusza. Słuchaj, stary, to jest nasza okolica. Każdy, kto tutaj zarabia pieniądze, płaci nam podatek. 200 złotych miesięcznie za ochronę. Bez tego którejś nocy możesz znaleźć swoje obrazy podarte, a siebie samego w szpitalu. Młody chichocze nerwowo, poprawiając pałkę w kieszeni. Przemek postukuje łomem o kamienne płyty bruków, rytmiczny dźwięk rozlegający się jak odliczanie do egzekucji. Zbysiu krąży wokół sztalugi, jego masywne dłonie sprawdzają ciężar kastetu w kieszeni. Tadeusz słucha uważnie, ale jego oczy automatycznie analizują sytuację taktyczną. Czterech przeciwników, jeden uzbrojony w broń palną, pozostali w broń białą. Odległości. Klin 2 metry na wprost, młody 3 metry z lewej strony, Przemek z łomem 5 metrów z prawej, Zbysiu krąży obecnie za jego plecami.
Najbliższe ukrycie. Fontanna. 8 metrów drzewa, 12 metrów. Cywile w okolicy. Troje turystów z aparatami fotograficznymi przy wejściu do zamku. 15 metrów, starsza kobieta z psem, 20 metrów. Kierunki ucieczki. Ulica Świętojańska, ulica Piwna. Przejście przez plac zamkowy w kierunku krakowskiego przedmieścia. Rozumiem waszą sytuację, mówi Tadeusz powoli, odkładając pędzel na paletę. Wszyscy musimy jakoś żyć w tych ciężkich czasach. Ale ja zarabiam może 60 zł dziennie, gdy sprzedam dwa obrazy. 200 zł miesięcznie to więcej niż 1/3 moich dochodów. Jego głos pozostaje spokojny, rozsądny, jak człowieka próbującego dojść do kompromisu. Klin interpretuje to jako oznakę słabości i podporządkowania. To twój problem, dziadku. Albo płacisz, albo teren przestaje być bezpieczny dla takich jak ty. Tadeusz czuje, jak w jego umyśle aktywują się stare schematy, wypracowane przez lata treningów i rzeczywistych operacji. To jest moment, w którym cywilizowana negocjacja kończy się, a zaczyna się coś znacznie bardziej pierwotnego. Widzi strach w oczach turystów, którzy instynktownie wyczuwają napięcie i zaczynają odchodzić. Dostrzega drżenie rąk starszej kobiety z psem, która przyspiesza kroku w kierunku ulicy Piwnej. Te osoby są niewinne. Ich bezpieczeństwo jest jego odpowiedzialnością bez względu na jego własną sytuację. Posłuchajcie, mówi wstając z krzesła bardzo powoli, z rękami uniesionymi w geście poddania. Jestem emerytowanym żołnierzem. Otrzymuję niewielką pensję z wojska. Może moglibyśmy się dogadać na jakąś mniejszą kwotę. To nie jest prawda o niskiej emeryturze, ale jest prawdą o tym, że służył w wojsku. Klin uśmiecha się szyderczo. Żołnierzem? To znaczy, że potrafisz maszerować i salutować. Świetnie, dziadku. To będzie wyglądać bardzo elegancko, gdy będziesz salutować z rozbitą głową. Młody wybucha śmiechem na słowa swojego lidera. Przemek robi krok bliżej, łom w jego dłoni błyszczy w jesiennym słońcu. I wtedy Tadeusz podejmuje decyzję. Po raz pierwszy od 8 lat pozwala sobie na coś, czego prawnik przepisał sobie nigdy nie robić. Pozwala swojej prawdziwej naturze wyjść na powierzchnię. 6 lat służby w pierwszym batalionie desantowo-szturmowym, 10 lat w jednostkach specjalnego przeznaczenia, 10 lat w GROM-ie. Mówi to spokojnie, jakby czytał listę zakupów. Uczestniczyłem w 73 operacjach specjalnych, wyeliminowałem 31 celów w kraju i za granicą. Mój kryptonim brzmiał Malarz. Klin przestaje się uśmiechać. Coś w tonie głosu Tadeusza, w sposobie, w jaki wypowiada liczby, w absolutnej pewności, z jaką to robi, sprawia, że atmosfera nagle się zmienia. Pieprz się, stary, mówi Klin, ale w jego głosie pojawia się nuta niepewności.
Myślisz, że mnie wystraszyłeś bajkami o wojsku? Ale Tadeusz już nie słucha. W jego umyśle uruchamia się mechanizm, którego nie używał od lat. Ocena zagrożenia, wysokie i bezpośrednie. Ochrona cywilów, priorytet maksymalny. Pozwolenie na użycie siły śmiercionośnej, autoryzowane. Pierwszy ruch, neutralizacja głównego zagrożenia, Klin z bronią palną. Drugi ruch, Przemek z łomem. Trzeci ruch, pozostali przeciwnicy według kolejności zagrożenia. Czas wykonania, maksymalnie 15 sekund. Próbowałem być miły, mówi Tadeusz. Jego głos zmienia się z łagodnego na lodowato zimny. Próbowałem wytłumaczyć wam sytuację. Próbowałem znaleźć rozwiązanie, które pozwoliłoby wszystkim odejść stąd bez uszkodzeń. Klin sięga po Makarowa. To jest błąd, którego nie powinien był popełnić. Reakcja Tadeusza jest natychmiastowa i śmiertelna. W ułamku sekundy jego prawa ręka chwyta nadgarstek Klina, skręca go pod niemożliwym kątem. Wymusza upuszczenie pistoletu. Jednocześnie jego lewa ręka wyznacza precyzyjny cios w grdykę, miażdżąc chrząstkę i przerywając dopływ powietrza do płuc. Klin nie ma czasu na wydanie dźwięku. Upada na ziemię, chwytając się za gardło. Jego twarz błyskawicznie zmienia kolor z różowego na sinoniebiesk. Przemek z łomem reaguje jako drugi, ale jego ruch jest niezdarny i przewidywalny. Tadeusz uchyla się pod jego zamach, chwyta łom w połowie jego długości, wykorzystuje siłę uderzenia Przemka przeciwko niemu. Zakręca metalowym prętem wokół szyi Przemka i pociąga. Rozlega się nieprzyjemny dźwięk pękających kręgów szyjnych. Przemek opada bezwładnie na kamienne płyty. Młody próbuje użyć pałki, ale jego ręce trzęsą się tak bardzo, że nie może jej właściwie trzymać. Tadeusz usuwa mu pałkę jednym ruchem, a następnie wykonuje szybki cios w udo, który przecina tętnicę udową. Młody krzyki bólu, upada, trzymając się za nogę, z której cieknie krew. Nie umrze, jeśli szybko zostanie przewieziony do szpitala, ale przez kilka minut nie będzie stanowił zagrożenia. Zbysiu, najinteligentniejszy z grupy, już ucieka w kierunku Mercedesa, porzucając kastet i krzycząc o pomoc. Jak myślisz, czy Tadeusz podjął właściwą decyzję? Napisz swoją opinię w komentarzach. Cała sytuacja trwa dokładnie 12 sekund. Kiedy kurz opada, Klin leży martwy. Przemek również nie żyje. Młody jęczy na ziemi przy kałuży własnej krwi, a Zbysiu odjeżdża Mercedesem z piskiem opon, porzucając swoich kolegów. Tadeusz stoi wśród tego chaosu. Jego oddech jest równy i spokojny, jakby właśnie skończył poranną gimnastykę. Nie czuje satysfakcji ani radości z tego, co zrobił. Czuje tylko znajome, zimne opróżnienie, które zawsze towarzyszyło mu po zakończeniu operacji. Spogląda na swoje ręce, nadal trzyma pędzel, którego nie puścił podczas całego konfrontacji. Na jego dłoniach są ślady farby, ale nie ma krwi.
Turyscy z aparatami już dawno uciekli. Starsza kobieta z psem wzywa milicję z automatu telefonicznego przy rogu ulicy Piwnej. Za kilka minut to miejsce będzie pełne policjantów, ambulansów i ludzi zadających pytania, na które Tadeusz nie może udzielić prawdziwych odpowiedzi. Pochyla się nad młodym, sprawdza tętno, ocenia stopień uszkodzenia tętnicy. Młody człowieku, mówi spokojnie, czy chcesz żyć? Młody kiwa głową rozpaczliwie, jego twarz jest biała jak papier. Wtedy przestań się ruszać i czekaj na pogotowie. Strata krwi jest poważna, ale nieśmiertelna, jeśli będziesz leżał spokojnie. Odwraca się do swojej sztalugi, gdzie jego niedokończony obraz Zamku Królewskiego nadal stoi nietknięty. Kilka kropelek krwi młodego splamią dolny prawy róg płótna, ale obraz jako taki pozostaje nieuszkodzony. To dziwne, myśli Tadeusz, przez 26 lat zabijania ludzi starał się zachować życie i piękno. Teraz, gdy próbuje tworzyć piękno, jest zmuszony zabijać. Czy to ironia losu, czy po prostu natura rzeczywistości? Pierwsza milicyjna syrena rozlega się już z odległości 3 przecznic. Tadeusz ma może 2 minuty, zanim funkcjonariusze ogrodzają całą okolicę i zaczną zadawać pytania. Szybko ocenia swoje opcje. Po pierwsze, może uciec. Zna Warszawę jak własną kieszeń, ma dziesiątki bezpiecznych kryjówek, może zniknąć i nigdy nie zostać znaleziony. Po drugie, może zostać i próbować wytłumaczyć sytuację. Ryzyko. Śledztwo ujawni jego prawdziwą tożsamość, co będzie oznaczać koniec spokojnego życia dla niego i jego rodziny. Po trzecie, może zostać i skorzystać z kontaktów, które nadal ma w pewnych kręgach władzy. Jest czwarta opcja, której nie rozważyłby 8 lat temu. Może powiedzieć prawdę. Nie całą prawdę o gromie i operacjach specjalnych, ale prawdę o tym, że broni się przed wymuszczem. W 1995 roku Polska jest krajem, w którym prawo nadal adaptuje się do rzeczywistości wolnego rynku i rosnącej przestępczości zorganizowanej. Milicja często jest bezsilna wobec grup takich jak pruszkowska mafia. Może właściciele zwykli, praworządni obywatele mają prawo bronić się przed przestępcami? Tadeusz pakuje swoje farby do walizki ze spokojem człowieka, który ma dużo czasu. Faktycznie, ma jeszcze minutę i 20 sekund. Składa sztalugę, wkłada niedokończony obraz między tekturowe płyty ochronne, zamyka walizkę. Młody nadal leży na kamieniach, ale jego oddech jest stabilniejszy. Prawdopodobnie będzie żył. Zbysiu już dotarł do Pruszkowa i prawdopodobnie opowiada swoim przełożonym historię o starym człowieku, który zabił Klina i Przemka gołymi rękami.
Nikt mu nie uwierzy. Będą myśleć, że panikował lub że skłamał, żeby ukryć swoją tchórzliwość podczas napadu. To da Tadeuszowi czas. Ile, tego nie wie, ale każdy dzień będzie cenny. Komendant milicji Jerzy Nowak ma 43 lata służby i myślał, że widział już wszystko, co można zobaczyć na ulicach Warszawy. Okazało się, że się mylił. Kiedy dociera na plac Zamkowy, zastaje scenę, której nie potrafi zrozumieć. Dwóch młodych mężczyzn leży martwych, trzeci jest w ciężkim stanie, ale przytomny, a czwarty, starszy mężczyzna w granatowym berecie, stoi spokojnie przy sztaludze i maluje, jakby nic się nie wydarzyło. Proszę opuścić ręce i oddalić się od malarskich przyborów, krzyki Nowak, wyciągając służbowy P64. Tadeusz powoli podnosi ręce, ale nie rusza się z miejsca. Czy mogę coś wyjaśnić, panie komendancie? W jego głosie nie ma strachu ani agresji, tylko męcząca rezygnacja człowieka, który wie, że jego spokojne życie właśnie się skończyło. Ci młodzi ludzie próbowali wymusić ode mnie haracz. Kiedy odmówiłem, stali się agresywni. Broniłem się. Nowak patrzy na ciała Klina i Przemka, potem na rannego młodego, który kiwa głową, potwierdzając wersję Tadeusza. Proszę pana, to był stary człowiek z pędzlem. Jak mógł zabić Klina i Przemka? Czy pan miał jakieś przygotowanie wojskowe? Pyta Nowak. Jest doświadczonym milicjantem i potrafi rozpoznać sposób, w jaki zostały zadane śmiertelne ciosy. To nie była uliczna bójka. To było chirurgiczne eliminowanie przeciwników przez kogoś, kto wiedział dokładnie, co robi. Tak, służyłem w wojsku przez 26 lat. Zwolniony honorowo w stopniu majora. Prawda, ale nie całą prawda. Nowak notuje wszystkie szczegóły, przesłuchuje świadków, zabezpiecza miejsce zdarzenia. Historia Tadeusza jest spójna i potwierdzona przez świadków. Rzeczywiście były to próby wymurzenia haraczu. Młody potwierdza, że oni zaatakowali pierwszy. Jedyną nieprawidłowością jest sposób, w jaki Tadeusz zneutralizował zagrożenie. Było to za profesjonalne jak na emerytowanego majora z regularnej armii. Ale w 1995 roku milicja ma inne, pilniejsze problemy niż dokładne badanie przeszłości obywatela, który bronił się przed przestępcami. To był najbardziej intensywny moment tej historii, ale zanim przejdziemy dalej, powiedz mi, co ty byś zrobił na miejscu Tadeusza? Śledztwo trwa 3 tygodnie. Tadeusz jest przesłuchiwany przez funkcjonariuszy różnych szczebli, jego mieszkanie jest przeszukiwane, jego przeszłość wojskowa sprawdzana w dostępnych archiwach. Większość akt dotyczących jednostek specjalnego przeznaczenia nadal jest utajniona.
Ale oficjalna służba Tadeusza w regularnej armii jest udokumentowana i nie budzi zastrzeżeń. Ostatecznie prokuratura umiera sprawę, uznając, że działał w obronie koniecznej przeciwko groźbie bezpośredniego i poważnego uszkodzenia ciała. Zostaje mu wydana oficjalna decyzja o niepodejmowaniu postępowania karnego z powodu działania w obronie koniecznej. Tadeusz może wrócić do normalnego życia, ale normalne życie nie istnieje już dla niego. Zbysiu opowiedział w Pruszkowie o dziwnym starym człowieku, który zabił Klina i Przemka. Początkowo nikt mu nie wierzył, ale gdy informacje o śledztwie zaczynają przeciekać, przyciąga to uwagę wyższych szczebli organizacji. Ktoś, kto zabija członków mafii gołymi rękami, to nie jest przypadkowy emeryt. To jest ktoś, kogo organizacja musi się bać lub kogo musi wyeliminować. W grudniu 1995 roku Tadeusz otrzymuje anonimową wiadomość podrzuconą do skrzynki pocztowej. Wiemy, kim jesteś, wiemy, gdzie mieszkasz, wiemy, gdzie pracuje twoja żona. Lepiej się wynieś z Warszawy. Tadeusz pokazuje list Marii. Po raz pierwszy w ich 25-letnim małżeństwie opowiada jej prawdę o swojej służbie. Nie wszystko, ale wystarczająco dużo, żeby zrozumiała powagę sytuacji. Maria milczy przez długie minuty po wysłuchaniu jego opowieści. Potem mówi: zawsze wiedziałam, że mój mąż nie jest zwykłym człowiekiem, ale myślałam, że to dotyczy przeszłości, nie teraźniejszości. Ja również tak myślałem, odpowiada Tadeusz. Ale przeszłość czasami wraca w najgorszy możliwy moment. W styczniu 1996 roku, 3 miesiące po incydencie na Placu Zamkowym, Tadeusz Kowalski przestaje istnieć. Oficjalnie wyjeżdża z rodziną do Stanów Zjednoczonych, gdzie ich córka Anna rzekomo znalazła im pracę i mieszkanie. Dokumenty emigracyjne są autentyczne, choć zostały załatwione przez ludzi, którzy nie zadają pytań i nie zostawiają śladów. W rzeczywistości rodzina Kowalskich przenosi się do małego miasteczka Kazimierz Dolny nad Wisłą, gdzie Tadeusz staje się Kazimierzem Nowiakiem, emerytowanym nauczycielem języka polskiego. Maria pracuje jako pielęgniarka w miejscowym ośrodku zdrowia pod nazwiskiem Nowiak. Piotr zostaje w Warszawie, nie wiedząc o przeprowadzce rodziców. W ten sposób ma alibi, gdy ktoś będzie pytał o ich losach. Nowa tożsamość kosztuje Tadeusza jego wojskową emeryturę i wszystkie oszczędności życia. Zaczyna od zera w wieku 58 lat. W kraju, który przechodzi dramatyczne przemiany gospodarcze. Ale jest żywy, Maria jest żywa, a ich rodzina jest bezpieczna.
To już więcej niż większość ludzi w jego sytuacji może liczyć. Dom w Kazimierzu Dolnym ma mały ogród, gdzie Tadeusz sądzi pomidory i marchew. Po raz pierwszy od 30 lat jego ręce brudzą się ziemią, a nie krwią. Maluje nadal, ale teraz głównie pejzaże Wisły i stare kamienice. Nie sprzedaje obrazów turystom. Maluje dla siebie, dla spokoju umysłu, dla terapii duszy, która przez dziesięciolecia widziała zbyt wiele mroku. Czasami, gdy na ulicy słyszy głos młodych mężczyzn mówiących z pruszkowskim akcentem, jego ręka automatycznie idzie w miejsce, gdzie kiedyś nosił broń. Ale to są tylko odruchy stary żołnierz. Jego wojna się skończyła tego październikowego dnia na Placu Zamkowym, kiedy został zmuszony do zabrania życia po raz ostatni. Czy Tadeusz Kowalski odnalazł spokój w Kazimierzu Dolnym? Czy można naprawdę uciec przed własną przeszłością, gdy przeszłość była wykrwawiona z życia innych ludzi? Czy emerytowany żołnierz może stać się tylko malarzem, ogrodnikiem, mężem i ojcem? W sierpniu 1997 roku, niemal 2 lata po incydencie, Tadeusz siedzi nad Wisłą z sztalugą, malując zachód słońca odbijający się w wodzie. Obok niego siedzi Maria, czyta książkę o historii sztuki. To spokojne, ciche popołudnie, jakich było już setki od czasu ich przeprowadzki, ale dzisiaj, w tej chwili, Tadeusz po raz pierwszy od lat nie sprawdza bezwiednie okolicy w poszukiwaniu potencjalnych zagrożeń. Nie analizuje dróg ucieczki, nie ocenia osób przechodzących w pobliżu. Jego umysł jest całkowicie skupiony na grze kolorów na niebie, na sposobie, w jaki światło łamie się na powierzchni rzeki. To jest może najbliższa definicja pokoju, jaką może osiągnąć człowiek z jego przeszłością. Nie jest to zapomnienie. Nigdy nie zapomni twarzy Klina w momencie, gdy jego grydyka miażdżyła się pod ciosem. Nie jest to przebaczenie sobie. Niektóre czyny są nieprzebaczalne. Ale jest to zaakceptowanie, że przeszłość nie musi definiować przyszłości, że nawet człowiek, który zabijał, może spróbować tworzyć coś pięknego. Kiedy kończy malować, Maria pyta: o czym myślisz? O tym, czy farba olejana dobrze oddaje błękit nieba, odpowiada. I to nie jest kłamstwo. W tym momencie jego myśli rzeczywiście odnawykły o błękicie nieba, a nie o krwi na kamieniach placu zamkowego. To może nie jest wielkie zwycięstwo, ale dla emerytowanego zabójcy z GROM-u to właśnie oznacza rodzaj odkupienia. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że ta historia cię wciągnęła. Teraz potrzebuję, żebyś zrobił coś dla mnie. Po pierwsze, zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych historii z mrocznych lat 90. Po drugie, daj łapkę w górę, jeśli Tadeusz okazał się niezapomnianą postacią.
I po trzecie, najważniejsze, napisz w komentarzach, co myślisz. Czy człowiek, który zawodowo zabijał przez ćwierć wieku, może naprawdę znaleźć spokój i odkupienie w sztuce i miłości? Czy przeszłość zawsze nas dogoni, bez względu na to, jak daleko uciekniemy? Twoja opinia ma znaczenie. Do zobaczenia przy następnej historii.